BMW Serii 1 to jedno z mniej racjonalnych aut. Niby kompakt, ale przez mały bagażnik nie jest tak praktyczny ani jak Golf, ani jak Ford Focus. No poza tym jest też droższy od bardziej popularnych konkurentów. Ciasny, drogi, więc tak naprawdę po co go kupować w ogóle, no. Otóż BMW Serii 1 nadrabia rewelacyjnym prowadzeniem. I oczywiście bardzo dobrymi osiągami. Według amerykańskich naukowców, którzy są, jak wiadomo, zawsze najbardziej miarodajni. Ciekawe jest jednak to, że auto wybiera wiele kobiet, a niestety część z nich nie zdaje sobie sprawy z tego, że ma do czynienia z autem tylnonapędowym. A kobiety, jak wiadomo, wybierają zazwyczaj samochody, które są przede wszystkim bezpieczne i jak najnowsze oczywiście. No jak wiadomo, krótki rozstaw osi plus tylny napęd to pewne ryzyko. A jak wiadomo, jest ryzyko, jest zabawa. BMW Serii 1 E87 to auto z tego okresu BMW, kiedy samochody tej marki przestały być kojarzone z gangsterami, dresiarzami i tym podobnymi oprychami. Zresztą wyobraźcie sobie Packera w jedynce. To samochód, który bardziej pasuje do kobiety, architekta, projektanta wnętrz, etc. Właściwie to patrząc na kierowców BMW można wyróżnić trzy typy. Typ numer 1, czyli inni kierowcy to lamusy. Wiadomo, wszyscy muszą zjeżdżać z drogi. A na pytanie, jaki masz silnik w swoim samochodzie, odpowiada: nie interesuj się. Typ numer 2 to osobnik dokładnie analizujący prędkość obrotową wału korbowego w stosunku do obrotów ciał niebieskich. Całe życie spędził na wertowaniu tabelek z osiągami, a drugie pół siedzi na forach i analizuje każde nawet najmniejsze chrząknięcie w samochodzie. Jest jeszcze typ trzeci, to oczywiście esteta, któremu podoba się design BMW. Gdzieś tam słyszał, że pod maską ma dwulitrowego diesla, ale nie wyrecytuję Wam wszystkich osiągów i danych fabrycznych z tabelek. Powiem Wam tylko, że po prostu dobrze czuję się w tym samochodzie i moi znajomi również dobrze czują się w tym samochodzie. A jeżeli któryś ze znajomych zarzuci Wam, że kupiliście najtańszą BMK, to zawsze możecie powiedzieć, że trójka, piątka czy siódemka prowadzi się znacznie gorzej niż jedynka. To nawet z dwulitrowym dieslem 163-konnym samochód całkiem żwawo rwie do przodu. No a prawdziwa zabawa zaczyna się już oczywiście w wersjach 135i, 130i, no i oczywiście w wersji M. Te ostatnie z pewnością dają więcej emocji niż skoki na bungee, czy pojawienie się z niewłaściwym szalikiem w niewłaściwym mieście. Jeżeli więc jesteście gotowi na wyrzeczenia, nie bojcie się małego bagażnika, nie potrzebujecie koła zapasowego i uważacie, że pasażerowie siedzący z tyłu jakoś założą sobie nogi na głowy i jakoś się zmieszczą, to BMW Serii 1 jest autem dla Was. Musicie też przymknąć oko, a właściwie ucho, na trzeszczącą deskę rozdzielczą w wersjach przed liftingiem. Trzeba też pogodzić się z nieco wyśrubowaną ceną, jak to u Niemców. Za to samochód odwdzięczy się gokartowym prowadzeniem i życzliwymi gestami innych kierowców. W tym odcinku to już wszystko, a my widzimy się już wkrótce. Cześć!